Dzień dobry. Dzień dobry, panno Skilon, dzień dobry. Ja bardzo przepraszam, że, że musiała pani czekać, ale niestety Penelopa nic mi nie mówiła, że pani przyjdzie na ćwiczenia, prawda? <laughs> E, drodzy Państwo, e, to był oczywiście fragment mojej kwestii ze spektaklu O co biega, który powinniśmy dziś wieczorem zagrać dla Państwa właśnie w Teatrze Capitol. Niestety z wiadomych przyczyn e, nie możemy zagrać i z Państwem się spotkać, e, ale chciałem przy tej okazji Państwa bardzo, bardzo serdecznie pozdrowić, powiedzieć, że pamiętamy o Was i mamy Was głęboko w sercu. Mamy nadzieję, że Wy również o nas e, pamiętacie i że już naprawdę niedługo spotkamy się na deskach teatru i będziemy mogli dla Państwa grać, Państwa wzruszać i Państwa bawić. E, a tymczasem, tymczasem cóż, home office tak zwany, czyli robimy w domu to, co się da, ale no zagrać spektaklu się nie da. E, chciałem Was prosić, żebyście zostawali w domu w miarę możliwości, żebyście na siebie uważali. E, no i cóż, i do szybkiego, jak najszybszego zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie, Marek Kaliszuk, czyli e, Wielebny Tup. Z Bogiem.